Ach, ten głód! Jak mam się skupić na kartach, jak w brzuchu burczy, jak organy w katedrze? Służący! Przybądź tu natychmiast!
Tak, lordowska mość. Coś się stało?
Nie mogę grać w takim stanie. Zrób mi coś do jedzenia, takiego, co nie ubrudzi mi dłoni ani kart.
Coś, co nie pobrudzi dłoni ani kart. Może weź dwie kromki chleba i włóż między nie kawałek mięsa. Oto, wasza lordowska mość. Wynalazek prosty, a geniusz tkwi w prostocie.
Genialne. Mogę teraz jeść i grać jednocześnie. Ale jak to nazwać?
Może kanapka?
Tak. Od dzisiaj każde takie cudo nazwę na swoją cześć. Sandwich. Precz, sługo.